Schemat działania oszustów jest podobny. Najpierw zajmują się wyszukiwaniem ogłoszeń na portalach aukcyjnych, potem kontaktują się ze sprzedawcą. Co ważne, najczęściej robią to już przy użyciu zupełnie innego komunikatora. Według sprawców służył on temu, by potwierdzić transakcję. Pokrzywdzeni kierowani są na fikcyjne strony banków. Taki link żąda podania loginu, hasła lub danych z karty kredytowej. To wystarcza, by przejąć konto lub wygenerować kod BLIK. Dzięki niemu sprawcy wypłacają pieniądze z bankomatów. W całej Polsce takich pokrzywdzonych jest niestety coraz więcej. Stracili oni już od kilku, kilkuset do nawet kilku tysięcy złotych. W celu wyłudzania danych i pieniędzy cyberprzestępcy wykorzystują takie popularne portale społecznościowe, modne dzisiaj, jak Facebook na przykład. Żeby stracić dostęp, żeby stracić kontrolę nad naszym kontem, wystarczy otworzyć link do artykułu, który miał jakiś ciekawy, chwytliwy temat, który nas po prostu zaciekawił. Mogło to być na przykład, ten tytuł mógł brzmieć na przykład Dziecko porwane w galerii handlowej. Po wejściu w taki link osoba zostaje automatycznie przekierowana na panel logowania, który łudząco przypomina panel do logowania Facebooka. Wówczas taka osoba wpisuje swoje dane do logowania. W ten sposób sprawca przejmuje i zyskuje, przejmuje konto i zyskuje całkowitą nad nim kontrolę. E, następnie wysyła przy pomocy aplikacji Messenger kilka, kilkanaście, czasem nawet niestety kilkadziesiąt wiadomości do znajomych, do rodziny, do przyjaciół, w których prosi o wsparcie finansowe lub o pożyczkę. E, oczywiście ma ona być zrealizowana przy pomocy Blika. E, policjanci zajmujący się walką z cyberprzestępczością e, ostrzegają też przed tak zwanym phishingiem. E, jest to próba kradzieży danych i pieniędzy przez fałszywe strony internetowe. E, te strony internetowe tworzone przez przestępców są e, znowu łudząco podobne do właściwych oficjalnych witryn internetowych instytucji, różnych instytucji. I wówczas oszuści, oszuści podszywają się między innymi pod banki, firmy kurierskie, zakład energetyczny, ale nawet komorników. Sama akcja phishingowa ma za zadanie zmusić nas do działania w pośpiechu. Z reguły, kiedy działamy szybko, to popełniamy błędy, a to właśnie na to najbardziej liczą złodzieje. Wywarcie presji czasu ma spowodować u nas jakiś brak myślenia, brak rozwagi. Wówczas łatwiej jest nas oszukać.
Można powiedzieć, że takie strony tworzone przez oszustów, przestępców są zazwyczaj słabiej wykonane, chociaż podobne, to jednak słabo wykonane. Zawierają też często sporo nawet błędów językowych. Dlatego właśnie warto szczególnie przyglądać się treści stron, które przeglądamy, czy są one poprawne, ale także wiadomości, które do nas docierają, czy to es em esy, czy e-maile. Tylko w ubiegłym roku policjanci z Wydziału do Walki z Cyberprzestępczością, na przykład Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie, odnotowali ponad tysiąc sto przypadków oszustw internetowych.